Dziś pogadamy o książce, która potrafi poruszyć serca, a jej tytuł to Kiedy żurawie odlatują na południe. Mimo że zaliczamy ją do literatury pięknej, to spokojnie, nie jest to jakaś trudna, filozoficzna cegła. Raczej to historia, którą może poczuć każdy z nas, bo mówi o czymś, co dotyczy nas wszystkich: rodziny, starości i psa. Aktualna powieść dla wielbicieli mężczyzny imieniem Ove Frederika Backmana i małych eksperymentów ze szczęściem Hendrika Groena. Bestsellerowy debiut został uznany za książkę roku 2024 w Szwecji, stając się również ulubioną lekturą krytyków i dziennikarzy całej Skandynawii. Powieść znalazła się na krótkiej liście nominowanych do nagrody Waterstones Debut Fiction Prize 2025. Prawa do książki sprzedano aż do 38 krajów. Ale czemu książka ta odniosła aż taki sukces? Czym się wyróżnia? No właśnie, posłuchajcie kilku słów o treści, a wszystko będzie jasne. Głównym bohaterem jest Bo, starszy facet, którego życie nie jest łatwe. Jego żona choruje na demencję i mieszka w ośrodku. On sam zostaje w domu. I tak naprawdę jego największym przyjacielem jest pies Sixten. Monotonną egzystencję urozmaicają mu jedynie wizyty pracowników opieki, którzy dbają o niego w domu. Ciało zdradza go nie od dziś i wkrótce ręce, bo stają się zbyt słabe, by otworzyć cenny słoik, w którym przechowuje szalik swojej Frederiki, nadal noszący jej zapach. Mężczyzna nie jest jednak sam, wciąż do towarzystwa ma swojego ukochanego Sixtena, ale nie wiadomo na jak długo, bo jego syn coraz usilniej nalega na odebranie mu psa. To ten sam syn, z którym Bo chciałby naprawić relację, zanim jego czas dobiegnie końca. Jednak groźba utraty Sixtena wywołuje wir zdarzeń i emocji, które sprawiają, że Bo spogląda wstecz na swoje życie i ojcostwo i zastanawia się, czy aby we właściwy sposób wyrażał uczucia. Wtedy zaczynają wracać wspomnienia. Bohater myśli o relacjach z synem, czy był dla niego dobrym ojcem, czy potrafił okazywać miłość, czy nie stracił szansy, żeby naprawdę być blisko. Pojawiają się też wspomnienia związane z żoną, z ich wspólnym życiem. To książka o tym, że czasami doceniamy rzeczy dopiero wtedy, gdy jest już bardzo późno. Zdumiewająca, delikatna i świetnie napisana powieść o ostatnich chwilach starszego mężczyzny. Życiowa historia o przyjaźni, związkach, starzeniu się i zadośćuczynieniu. Mocna lektura, która budzi emocje, empatię i łzy. A wy sięgnęlibyście po książkę o takiej tematyce, czy to raczej nie wasze klimaty? Dajcie nam znać w komentarzu, jesteśmy bardzo ciekawi. Oczywiście łapka w górę i subskrypcja mile widziane. Do zobaczenia!